Siemanko, dzień dobry, witam Was Bawaria Projekt w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj przygotowałem dla Was coś innego niż BMW, coś innego niż Mercedes. Dzisiaj mamy do obejrzenia, do pokazania Volkswagena Passata CC. Jest to model po liftingu, 2014 rok, dwulitrowy silnik benzynowy TSI generujący 211 koni, zintegrowany z automatyczną skrzynią biegów DSG, o której już kiedyś Wam wspominałem i opowiadałem, na czym jakby polega praca tej skrzyni, czym ona się charakteryzuje i dlaczego tak fajnie się nią jeździ. Słuchajcie, przejdziemy sobie, obejrzymy, bo zaczyna nam powolutku tutaj kropić deszcz, także może nam się uda jeszcze jakoś na spokojnie to zobaczyć. Obejdziemy sobie, słuchajcie, całe autko dookoła, zobaczcie sobie linię. Jest to Grand Coupe, czyli charakteryzuje się tym, że ma czworo drzwi, tak? Szyby są bez ramek, bardzo fajny stylistyczny zabieg, bardzo ładnie i dynamicznie to wygląda. Zobaczcie sobie z tyłu. Bardzo, jak dla mnie, bardzo ładne te światła. Tutaj taki mamy akcent, chyba to są LEDy już. Auto jest mocno doposażone też, bo ma na przykład biksenon skrętny. Tego akurat Wam teraz nie pokażę, bo jest zgaszone, tylko zapaliłem światła pozycyjne do filmu. Zobaczcie. Kurczę, słuchajcie, jeszcze nie powiedziałem Wam najważniejszego, bo powiedziałem, że jest to Passat CC, powiedziałem, że jest to wersja poliftowa, powiedziałem o silniku, powiedziałem o skrzyni, ale mamy tutaj też coś takiego, zobaczcie, literkę R, R-Line. No to jest taki pakiet stylistyczny Volkswagena, czyli on się troszeczkę odróżnia od zwykłego CC. Inny zderzak przedni, inny zderzak tylni. Mamy oczywiście tą informację tutaj, tak jak Wam pokazałem, na grillu. Mamy tutaj takie nakładki progowe, bardzo fajnie podkreślają tą dynamikę tego samochodu. Mamy 18-calowe felgi. Pokażę Wam jeszcze, za chwilkę tam do środka przejdziemy, ale jak jesteśmy na razie przy tym pakiecie, pokażę Wam jeszcze tutaj na nakładkach progowych też macie informację, że jest to R-Line. Są też, słuchajcie, tutaj takie nakładki na pedały. Nie wiem, czy tutaj nie chcę się pomylić, jeżeli wiecie, to mnie poprawcie, czy to tylko dotyczyło takiego pakietu R-Line, czy też nie. No i co? Tak to wygląda. O, w ogóle poczekajcie, pokażę Wam jeszcze, jak wygląda właśnie. Otworzę może jedne drzwi, otworzę drugie drzwi. Zobaczcie sobie, jak wygląda ten samochód, jak wyglądają te drzwi właśnie bez tych ramek. No nie otworzymy teraz szyb, bo mówię, lekko kropi deszcz, nie chciałem, żeby tam coś nam zamokło.
Ale świetna sprawa. I to samo, co kiedyś Wam pokazywałem w różnych kabrioletach, jest ten tak zwany domek, czyli patrzcie, zamykamy sobie drzwi i szybka nam się automatycznie domyka. To samo się dzieje tutaj z tyłu, proszę bardzo. No co, dzisiaj zaczniemy sobie może jeszcze tutaj od jakby tyłu, wejdziemy, zobaczymy, jak się tutaj z tyłu siedzi. Kanapa, no tutaj jednak ta linia tego dachu dosyć agresywnie sobie schodzi, więc trzeba troszkę tą głowę pochylić, natomiast siedząc tutaj z tyłu, tam fotel mam generalnie już ustawiony tak jakby pod siebie, bo jeździłem tym autem i za chwilę też nim jeszcze będę jeździł, także no spoko, ja siedzę w tym momencie za sobą, ja mam, słuchajcie, tam w okolicach 1,80 m, czyli taki przeciętny wzrost, nie wadzę tutaj kolanami, mam wystarczająco dużo miejsca, fajny podłokietnik, cup holdery, no wnętrze sami widzicie, w jakim jest stanie, nic tutaj nie jest zniszczone, urwane, podsufitka wygląda generalnie jak nowa, czysta, jasna. Tu mamy też lampki, ale aha, nie mamy, słuchajcie, nie mamy zapłonu, więc to na pewno nam wszystko w tym momencie nie będzie działało, bo kluczyki wyciągnąłem, bo zawsze, powiem Wam szczerze, wyciągam kluczyki jak po prostu jestem jakby na zewnątrz auta, bo miałem już kiedyś taką sytuację, że mnie się coś zatrzasnęło, no i był kłopot z tym wszystkim. Słuchajcie, przejdziemy sobie do bagażnika, pokażę Wam od takiej strony praktycznej, jeśli mamy ten samochód rozpatrywać, pokażę Wam, jak wygląda bagażnik, jakie są tam gabaryty, a powiem Wam szczerze, o, bardzo fajnie się otwiera, jest bardzo obszerny, głęboki, zobaczcie, jak tam głęboko to wszystko sięga. Może tutaj wjedziemy troszeczkę. Naprawdę bardzo, bardzo głęboki bagażnik. Można tutaj naprawdę sporo, sporo jakichś walizek, jakichś takich rzeczy przewieźć. Mamy też, słuchajcie, tutaj takie uchwyty z jednej strony, z drugiej strony. One służą do niczego innego, jak do po prostu złożenia tylnej kanapy, czyli możemy sobie złożyć tą kanapę i mamy po prostu dużo, dużo więcej tej przestrzeni ładunkowej. Ja Wam pokażę, po prostu pociągamy, a tu jeszcze, słuchajcie, zauważyłem taką jedną rzecz, oprócz tego, że tutaj jest ta rączka, znaczy do złożenia kanapy, jeszcze tutaj są takie haczyki, no one służą do tego, żeby sobie powiesić jakąś torbę z zakupami, żeby ona się tam gdzieś nie bujała, prawda, po bagażniku, jak będziemy ostro atakować zakręty. Także patrzcie, jedna rączka, druga rączka i zaraz sobie przejdziemy i zobaczymy, jak nam się to wszystko poskładało. Zobaczycie, ile wtedy się robi miejsca. To jest, wiecie, na wypadek, gdyby trzeba było coś tam po prostu przewieźć. Ta prawa strona, słuchajcie, nam się nie do końca złożyła, ale tylko dlatego, że po prostu ja strzeliłem gafę i kurczę, zapomniałem złożyć tego podłokietnika. Natomiast lewa część się elegancko złożyła. Zrobimy to ręcznie. O, zobaczcie. Także spokojnie można, słuchajcie, jechać do Agata Meble i przywieźć jakiś fajny dywan turecki.
Co, wejdziemy sobie jeszcze do przodu, zobaczycie, jak to wygląda z perspektywy kierowcy, bo to na pewno Was najbardziej interesuje, jak wygląda ten kokpit. Proszę bardzo, co my tutaj mamy? No to tak, to co wspominałem, czyli skrzynia biegów automatyczna, DSG, tutaj taki wyświetlacz multimedialny, tak, nie jest on dotykowy, tylko chyba normalny, manualny. Mamy, słuchajcie, podgrzewane siedzenie kierowca-pasażer, mamy klimatronik dwustrefowy, mamy bardzo ładną skórzaną kierownicę z takim sportowym akcentem, tak, bo tutaj mamy takie delikatne bicepsy, mamy multifunkcję. No nie, no stylistycznie i praktycznie to naprawdę fajnie, fajnie leży w rękach. Bardzo ładny ten zegarek, zobaczcie. To mnie się naprawdę bardzo podoba, taki klasyczny. Tego już raczej w współczesnych samochodach nie zobaczycie. Zwróćcie też sobie, słuchajcie, tutaj uwagę, w jakim stanie są te plastiki, są te tworzywa, to co najczęściej się, no niestety w Volkswagenie tutaj jakby wyciera. Tutaj to generalnie jest w bardzo dobrym stanie. To też fajna, fajna sprawa. I słuchajcie, no co, spróbuję Wam jeszcze pokazać, jak auto wygląda pod maską. Jakoś to może jedną ręką uda się zrobić. Nie wyłączam jeszcze tych świateł, bo jeszcze chciałem Wam pokazać te LEDy, bo naprawdę ładnie to wygląda, kurczę. A, słuchajcie, nie otwarłem sobie. Otwarłem czy nie otwarłem? Nie otwarłem. Otwarłem sobie już maskę. Proszę. Czekajcie, te LEDy mamy włączone. Nie wiem, czy dobrze to będzie widać w kamerze, ale zobaczcie. No, na żywo to się świetnie prezentuje. Teraz akurat mamy taki, troszeczkę nam się zachmurzyło, więc one są jeszcze bardziej podkreślone. Mega, mega agresywnie. Jeden, drugi. Z tyłu no to już widzieliście. O. I słuchajcie, otworzymy sobie maskę, pokażę Wam, jak wygląda komora silnika. A, udało się, słuchajcie, jedną ręką. Jest jeden duży siłownik. No i co? I tak jak powiedziałem, 2.0 TSI, 211 koni fabrycznie. Nic tutaj, moc nie była podnoszona. Wiem, że jest potencjał na więcej. Można spokojnie wyciągnąć więcej z tego silnika, bo on fabrycznie ma około, z tego co podają katalogi, 280 Nm, czyli to jest całkiem już dobry wynik, jeśli chodzi o silniki benzynowe. Pozwala naprawdę na dynamiczną jazdę. Natomiast jest na pewno potencjał na dużo, dużo więcej. No ale to już jakby będzie w gestii przyszłego właściciela, bo autko za chwilę trafia do oferty, jest do sprzedaży, także jeśli by kogoś z Was interesował taki model, taki samochód, zapraszam do kontaktu. Będzie też oferta na naszej stronie facebookowej właśnie tego Passata CC. Zrzućcie sobie jeszcze raz okiem. Mnie osobiście się bardzo auto podoba, linia ciekawa, ładna, konkurencja troszeczkę na pewno dla Mercedesa CLS, no ale to jednak jest inny samochód, aczkolwiek no ta sama, znaczy ta sama półka, no nie, no ta sama to może nie, natomiast stylistycznie widać to delikatne takie nawiązanie. Także pozdrawiam Was wszystkich, jeżeli film Wam się podobał, subskrybujcie kanał, widzimy się w następnych odcinkach. Dzisiaj myślę coś innego, coś ciekawszego, w sensie ostatnio bardzo dużo BMW, bardzo dużo Mercedesa, a dzisiaj się po prostu trafił Passat CC i postanowiliśmy zrobić o nim ciekawy materiał. Mam nadzieję, że ciekawy, że się podobało. Także trzymajcie się i do następnego. Hej!